Witam, dziś pokażę Wam, jak uruchomić Bluetootha w Windowsie 8. Zjeżdżamy myszką w prawy dolny róg, tak żeby się pokazało ta słynna taka linia. Tutaj. Klikamy na tą zębatkę. Jesteśmy na ustawieniach. Zmień ustawienia komputera, naciskamy. I mamy tutaj już, jak widzicie, urządzonka. I masz tutaj ogólne zarządzanie urządzeniami Bluetooth. Włączamy tego Bluetootha. I teraz już on będzie widoczny na pasku. I dalej to już wiadomo, dodaj lub usuń urządzenia Bluetooth, komputer i urządzenia Bluetooth. Mam nadzieję, że pomogłem. Pozdrawiam serdecznie. StarTV.